Portowcy od kilku tygodni intensywnie pracują nad pozyskaniem zawodnika, który mógłby nie tylko wzmocnić środek pola, ale też przyciągnąć uwagę kibiców i mediów. Nowe władze klubu chcą dać jasny sygnał. Pogoń zamierza mierzyć wysoko. Na liście życzeń Pogoni znaleźli się już doświadczeni reprezentanci międzynarodowego formatu Axel Witsel i Joshua Guilavogui. Teraz, jak informuje Daniel Trzepacz, kolejnym poważnie rozważanym kandydatem jest MatsRits, 32-letni Belg reprezentujący barwy Anderlechtu. MatsRits to zawodnik o ogromnym doświadczeniu. 22 razy występował w Lidze Mistrzów, a jego piłkarskie CV obejmuje takie kluby jak Ajax, Mechelen czy Klub Bruges. Od lipca 2023 roku gra dla Anderlechtu, gdzie regularnie pojawiał się na boisku jako defensywny pomocnik. Jego obecna wartość rynkowa według serwisu Transfermarkt to 1 800 000 euro, a kontrakt z belgijskim klubem obowiązuje do końca czerwca 2026 roku. Jak wynika z informacji przekazywanych przez Daniela Trzepacza, Pogoń nawiązała już kontakt z przedstawicielami piłkarza. Choć na tym etapie nie można mówić o zaawansowanych negocjacjach, sam fakt rozpoczęcia rozmów pokazuje, że Pogoń planuje głośne transfery i nie zamierza zadowalać się półśrodkami. MatsRits, mimo że zbliża się do końca kariery, wciąż powinien prezentować solidny poziom sportowy. Co kluczowe, Belg wiosną kilka razy wylądował na ławce rezerwowych. Wydaje się, że Anderlecht powoli będzie odsuwać go na boczny tor. Właśnie z tego zamierza skorzystać Pogoń Szczecin. W takiej sytuacji transfer pewnie nie będzie wymagał dużych nakładów finansowych. Portowcy mogliby za to zyskać doświadczonego gracza, który ma za sobą blisko 400 występów w lidze belgijskiej. Brzmi naprawdę ciekawie, tym bardziej, że opcja angażu Damiana Szymańskiego wydaje się już być nieaktualna. Z Szczecina napłynęły iście wyśmienite wieści. Alex Haditaghi miał autoryzować fundusze na rekordowy w historii Pogoni kontrakt, a Tan Kesler jest optymistą co do parafowania tej historycznie wysokiej umowy. Chodzi oczywiście o greckiego Goleadora, króla strzelców Ekstraklasy, czyli Efthymiosa Koulourisa. Snajper rozpoczął obecny sezon w świetnym stylu, a kibice Pogoni Szczecin liczą mocno na to, że uda się go zatrzymać na długie lata. Na temat sytuacji Greka wypowiedział się w Canal Plus Sport prezes Dumy Pomorza, Tan Kesler. Koulouris to bez wątpienia jedna z największych gwiazd nie tylko Pogoni, ale i całej Ekstraklasy. Poprzedni sezon był dla niego szczególnie udany. Na przestrzeni 37 spotkań trafił aż 31 razy.
Dorobek strzelecki wzbogacił jeszcze trzema asystami. Rysę na poprzedniej kampanii postawiła z pewnością porażka w finale Pucharu Polski z Legią Warszawa. Ale to może stać się tylko dodatkowym bodźcem, aby pozostać i w końcu wsadzić tak zwany tituli do, w tej chwili, pustej gabloty. Po wielu spekulacjach 29-latek ku uciesze kibiców ze Szczecina rozpoczął rozgrywki z zespołem Roberta Kolendowicza. Co więcej, wygląda na to, że utrzymał bardzo wysoką formę. Nie oznacza to, że Koulouris na pewno pozostanie w Ekstraklasie. Jego nazwisko budzi duże zainteresowanie na rynku. Mimo to Pogoń chce za wszelką cenę zatrzymać gwiazdora na dłużej. W tym celu zaproponowała jeden z największych kontraktów w swojej historii. A tak wyjaśnia całą sprawę Tan Kesler. Chcemy go zatrzymać ze względu na osiągnięcia i charakter. On reprezentuje całą Pogoń i robi to w najlepszy sposób. Oferujemy mu przedłużenie kontraktu. Prawdopodobnie to jeden z najlepszych kontraktów w historii Pogoni. Robimy to, bo chcemy go zatrzymać. To nie znaczy, że nie rozumiemy reguł rynku transferowego. Właśnie urodziło mu się dziecko, a jego żona kocha Polskę, tłumaczył Kessler i dodał: jeżeli nie dostaniemy szalonej oferty, chcielibyśmy go zatrzymać. Nie mieliśmy żadnej oficjalnej oferty. Były oficjalne wyrażenia zainteresowania i wiele nieoficjalnych zapytań. Umowa Koulourisa wygasa wraz z końcem czerwca przyszłego roku. Już w styczniu Grek będzie mógł podpisać kontrakt z dowolnym klubem i po obecnym sezonie odejść bez kwoty odstępnego. Po utracie Łukasza Zwolińskiego Wisła Kraków szuka wzmocnienia siły ofensywnej. Wygląda na to, że ekipę Białej Gwiazdy może zasilić utalentowany Maksym Chłań. O zainteresowaniu ukraińskim graczem poinformował serwis Meczyki. Wisła Kraków ma ambitne plany związane z kampanią 25-26. Trzynastokrotni mistrzowie Polski celują w bezpośredni awans z Betclic pierwszej ligi do PKO BP Ekstraklasy. Krakowska ekipa świetnie zaczęła nowy sezon. Tymczasem według informacji serwisu Meczyki klub może niebawem pozyskać nowego gracza do ofensywy. Według Tomasza Włodarczyka Wisła zagięła parol na Maksyma Chłania, który do końca minionej kampanii bronił barw drużyny Lechii Gdańsk. 22-latek może grać na boku boiska lub jako ofensywny pomocnik. Zawodnik aktualnie nie jest związany z żadną ekipą, więc mógłby dołączyć do wielokrotnych mistrzów Polski na zasadzie wolnego transferu. Były młodzieżowy reprezentant Ukrainy to wychowanek UFK Lwów. W swoim piłkarskim CV ma też Zorię Ługańsk.
W ostatnim sezonie na arenach Betclic pierwszej ligi Chłań wystąpił łącznie w 30 spotkaniach. Strzelił w nich 5 goli i zaliczył 4 asysty. Jasne jest jednak, że Wisła nie musi być jedynym chętnym do pozyskania gracza. Ze względu na to, że nie jest aktualnie związany z żadnym klubem, wydaje się atrakcyjnym rozwiązaniem dla wielu zespołów. Na dzisiaj rynkowa wartość zawodnika kształtuje się na poziomie 1,5 miliona euro. Gdyby ruch z udziałem Chłania do Wisły stał się faktem, mógłby rywalizować o miejsce w składzie m.in. z Maciejem Kuziemką czy Frederico Duarte. Zatem siła ofensywna krakowian wyglądałaby solidnie. Cracovia w świetnym stylu weszła w nowy sezon PKO BP Ekstraklasy z bilansem 6 punktów po dwóch kolejkach. Pod wodzą nowego szkoleniowca, Luki Elsnera, krakowski zespół jest liderem PKO BP Ekstraklasy, prezentując efektowną i skuteczną piłkę. Tymczasem w czwartek klub ogłosił pozyskanie nowego napastnika. A oto oficjalny komunikat Cracovii. Kahveh Zahiroleslam dołącza do Cracovii na zasadzie transferu definitywnego jako wolny zawodnik. Napastnik podpisał dwuletni kontrakt z naszym klubem z opcją przedłużenia o kolejne 2 lata. Nowy nabytek zespołu to Amerykanin, który ostatnio reprezentował barwy ekipy Sint-Truidense, występującej w belgijskiej Ekstraklasie. Wcześniej występował m.in. w amerykańskich drużynach Yale Bulldogs oraz Chicago Fire z MLS. W poprzednim sezonie Zahiroleslam rozegrał łącznie 22 spotkania, w których zdobył 4 bramki i zanotował 2 asysty. W Cracovii 23-latek będzie rywalizował o miejsce w składzie między innymi z Filipem Stilkowiciem oraz Martinem Miszewem. Niewykluczone jednak, że Zahiroleslam nie będzie ostatnim letnim transferem klubu z Krakowa. Wciąż pojawiają się spekulacje o możliwym powrocie Mateusza Klicha. Tymczasem już w najbliższą niedzielę Cracovia rozegra kolejne spotkanie ligowe. Przeciwnikiem Pasów będzie Lechia Gdańsk. Mecz zaplanowano na godzinę 14:45. W poprzednim sezonie w spotkaniu obu drużyn na stadionie w Krakowie górą byli biało-zieloni, wygrywając 2-0.
Alex Haditaghi snuje wielkie plany przed ekipą szczecińskiej Pogoni. Ma być walka o trofea, walka o europejskie puchary. Ma być transfer wielkiej gwiazdy. W gabinetach dzieje się naprawdę wiele, a jedną z tych najważniejszych spraw jest przyszłość greckiego goleadora, Eftymiosa Koulourisa. Na tą chwilę napastnik Pogoni Szczecin został w ekipie portowców na obecny sezon, ale jego odejście nie jest jeszcze wykluczone. Jak się dowiadujemy, Grek może trafić do jednej z lig z top 5. Efthymios Koulouris w poprzednim sezonie w imponującym stylu sięgnął po koronę króla strzelców Ekstraklasy, zdobywając aż 28 bramek. Napastnik Pogoni Szczecin nie zwalnia tempa. W dwóch pierwszych meczach sezonu 25-26 już trzykrotnie trafiał do siatki. Póki co Pogoń zdołała zatrzymać swojego snajpera, ale Grek wzbudza duże zainteresowanie na rynku transferowym. Jak informuje dziennikarz Mirko Di Natale, Koulourisem poważnie interesuje się Udinese. Przypomnijmy, że trenerem włoskiego klubu jest dobrze znany polskim kibicom Kosta Runjaić, co tłumaczy baczne obserwacje Ekstraklasy. Szczeciński klub nie znajduje się jednak w komfortowej pozycji negocjacyjnej. Kontrakt Koulourisa obowiązuje jeszcze tylko przez rok, a na razie nie słychać, by zawodnik był skłonny go przedłużyć. Jeśli to ma być jego ostatni sezon w Pogoni, to również ostatnia szansa na atrakcyjny transfer i konkretny zarobek. Według serwisu Transfermarkt aktualna wartość rynkowa Koulourisa wynosi 3,5 miliona euro.